Witajcie kochani na kanale YouTube Artur i jego wina. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, ponieważ ten kanał powstał w minionym tygodniu, dzisiaj będziemy rozmawiać o historii wina. Zaczniemy rozmawiać o historii wina, ponieważ zdecydowałem nie zamęczać Was swoim gadaniem i rozdzielić yy, cykl Historia wina na dwa, trzy odcinki. Każdy po osiem minut. Myślę, że osiem minut jest znośnym, żeby mnie słuchać. Więc historia wina jest tak stara jak historia człowieka osiadłego. Człowieka, który zaczął uprawiać, który, który zaczął gotować. Winogrono jako krzew, jako roślina pierwotnie nie była upra- nie by, nie było uprawiane. Były to krzewy dziko rosnące. Pierwsze wzmianki archeologiczne wspominają, że znaleziono winogrono, korzeń, kawałek rośliny na terenach starożytnej, obecnej Gruzji, Bliskiego Wschodu, starożytnej Gruzji, Iranu i datowanie wskazuje na osiem tysięcy lat przed naszą erą, kiedy pierwszy raz człowiek stworzył napój zwany winem lub nie wiadomo jak zwany, ale przypominający obecnie znane wino. Winogrono jako e, roślina, która nie potrzebuje specjalnej troski, ponieważ lubi tereny suche, ciepłe, e, wapniste, e, rosło sobie w każdym zakamarku Bliskiego Wschodu, gorącego, z małymi ilościami opadów i dawało przepyszne, słodkie grona. Przez swoje właściwości adaptacyjne rozprzestrzeniło się na cały świat, najbardziej w epoce brązu. Kiedy otwarły się nowe szlaki handlowe, dotarło nawet do Chin. Wino z Europy poszło do Chin. Chińczycy zaczęli uprawiać swoje winorośle. Oczywiście w klimacie chińskim nie były to winogrona, które dawały jakościowo wino, wino, które możemy e, powiedzieć było wyśmienite. Nie było to wino e, jak wino włoskie, hiszpańskie, greckie czy, czy e, gruzińskie. Wino, winna latorośl najlepiej żyje, czy dojrzewa, czy daje najlepszy owoc w klimacie suchym, ciepłym, niewilgotnym, kiedy różnica temperatur między nocą a dniem jest znaczna. To, co mają Włochy, Grecja, Hiszpania. Dlatego te kraje są tak, nawet południowa Francja, przepraszam, bo pominąłem kraj, który tak bardzo kocham.
W tym samym czasie, kiedy powstawało wino, kiedy, kiedy człowiek zaczynał ujarzmiać winne grono, pięć, cztery, trzy tysiące przed naszą erą, na północy Europy, gdzie również dotera, do, docierało winne grono, ale nie było to grono zdolne dać dobre wino, ludzie wytwarzali miód pitny, jakby chociaż, jak chociaż w Polsce, czy cydr, ponieważ jabłka były czymś tak samo nieujarzmionym i dzikim jak winne grona. Kolejną ciekawostką, że obecnie na całym świecie około siedemdziesiąt procent produkcji winogron dedykowana jest produkcji wina. Więc tylko trzydzieści procent to jest to, co my możemy kupić w supermarkecie czy, czy, czy na targu warzywno-owocowym do konsumpcji bez przetworzenia. Szlaki handlowe w epoce brązu y, otworzyły ekspansję tego fantastycznego y, nieproduktu, tej fantastycznej rośliny, jakim jest winorośl, na całą Europę. Rozprzestrzeniło się, zakorzeniło się. Człowiek, jak to człowiek, starając się ujarzmić wszystko, co wchodzi w jego satelitę, ujarzmił też winorośl. Zaczął ją uprawiać, zaczął eksperymentować. O, poza wyśmienitym smakiem winogrona e, zaczął robić wino. Człowiek jest istotą, która e, ze swojej własnej natury e, szuka szczęścia. Wszystko, co może sprawić, że poczujemy się lepiej, jest nam bliskie. Tak samo człowiek z dziś, ja, ty, nie różnimy się niczym od naszych przodków, którzy tak bardzo pragnęli być szczęśliwi. Chcieli kochać, chcieli czuć przyjemność, chcieli czuć radość. A wino to wszystko daje. W tradycji judeo-chrześcijańskiej e, wskazuje się na Noego, tego od Arki, który był pierwszym, nie hodowcą, e, kultywatorem winnego grona, winorośli po legendarnym potopie. Do Hiszpanii wino dotarło w trzecim wieku przed naszą erą. Dotarło wraz z Fenicjanami, więc mamy Fenicjan z Bliskiego Wschodu, którzy poprzez swoją ekspansję przez Morze Śródziemne docierają do wybrzeży Hiszpanii i przywożą z sobą to, co mają najlepszego. Poza kulturą.
Ponieważ kultura Fenicjan, Babilończyków, jest to kultu- są to kultury Persów, są to kultury, skąd wywodzi się cała kultura zachodnia. Nie zapominajmy, że Bliski Wschód to kolebka tego, czym jesteśmy dziś. Więc Fenicjanie przybywają do Hiszpanii, przywożą winorośl, sadzą ją, zaczynają produkować wino i w tym momencie tworzą kraj winem płynący. Ponieważ Hiszpania ze swoją suchą, górzystą ziemią jest idealnym miejscem do uprawy winnego grona. Jest idealnym miejscem do produkcji wina. Kiedy mieszkałem w Paryżu, piłem francuskie wina i uważałem je za dobre wina. Nie piłem najlepszych. Piłem te, na które było mnie stać. I uważałem, że są to... Wtedy poznałem wino, wtedy zakochałem się w winie, że jest to świetny napój, że jest to coś szczególnego, że jest to napój bogów, Bachusa, Dionizosa, Ozyrysa. A teraz także mój. Mogę używać go dla własnej przyjemności. I dopiero po latach, kiedy już byłem w Hiszpanii, zrozumiałem, że ta ziemia, to wino wyhodowane, które wyrasta z tej ziemi, jest winem wyjątkowym. Wiele osób może protestować, ale ja wiem, że Hiszpania nie docenia tego daru, który ma. Wino hiszpańskie jest mniej znane niż wino włoskie, niż wino z U S A, ze Stanów Zjednoczonych, niż wino z Jacobs Creek z Australii. A moim skromnym zdaniem jest to najlepsze wino na świecie. Ta ziemia, która jest ziemią tak trudną, yy, najważniejsze, co ma w sobie, to tą miłość, którą czuć w każdej kropli wina. Przepraszam, kochani, już mówię dziewięć minut, więc chciałbym na dzisiaj e, przestać i w przyszłym odcinku opowiem Wam o winie w Egipcie, Grecji, w Imperium Rzymskim. Mam nadzieję, że w ciągu dziewięciu do dziesięciu minut uda mi się to wszystko. Dziękuję Wam za te dziewięć dziesięć minut, które spędziliście ze mną. Dziękuję Wam za subskrypcję, dziękuję Wam za lajki, dziękuję Wam za komentarze i przypominam Wam, Wino to magia. Kochajcie się.